Na 23 marca była zaplanowana pierwsza kolejka rundy wiosennej łódzko-mazowieckiej trzeciej ligi. Tymczasem zamiast do Radomia na mecz z Bronią, Legionovia pojechała do Legionowa, gdzie na bocznym boisku zagrała z pierwszoligowym Dolcanem Ząbki.
Panie trenerze, chciałoby się już grać mecze o punkty. Niestety, tylko sparing.
No tak, kolejny sparing, czyli ta liga sparingów trwa. Dzisiaj już chyba 14. spotkanie. No, pogoda widać, jaka zwały śniegu, minus 10, także jak środek zimy, a to już wiosna.
Na tle pierwszoligowca Legionovia wypadła bardzo dobrze. Przez większość meczu gospodarze byli nie tylko równorzędnym przeciwnikiem dla Dolcanu, ale wręcz stroną przeważającą. W pierwszej połowie skuteczniejszy był jednak zespół z Ząbek i to on schodził do szatni z jednobramkową zaliczką. Trener Marek Papszun był jednak zadowolony z tego, co pokazali jego podopieczni. Tym bardziej, że szkoleniowcowi nie brakuje problemów związanych ze skompletowaniem składu.
Jesteśmy strasznie przytrzebieni, ja nie lubię narzekać, do tej pory nie narzekałem, ale dzisiaj nie ma 9 zawodników, wczoraj jeszcze nam się dwóch posypało, jeden zachorował, sołtys, Kamil Tlaga lekko naciągnięty, także nie ryzykowaliśmy. Ledwo skompletowaliśmy jedenastkę, więc mamy duże problemy kadrowe, ale chłopaki radzą sobie. Ta pierwsza połowa na pewno stać ich na więcej, ale też pierwszoligowcowi zagroziliśmy, więc pozytywnie, no, tak jak do tej pory.
Bardzo dobrze dla gospodarzy rozpoczęła się druga połowa. Po indywidualnej akcji wyrównującego gola dla Legionovii zdobył Konrad Karaszewski. Później Dolcan odpowiedział jeszcze trzema trafieniami, na które Legionovia odpowiedziała jednym celnym strzałem Sebastiana Janusińskiego. Porażka 2-4 po niezłej grze wstydu Legionovii nie przynosi. Marek Papszun chciałby już grać o punkty, ale jednocześnie cieszy się, że mecz w Radomiu został przełożony.
Mielibyśmy duży kłopot dzisiaj ze składem w Radomiu, bo trzeba pamiętać, że Bronek gra w pierwszym składzie, a on jest na kartkach. Ukrainiec, który jeszcze nie jest zgłoszony, więc dwóch ludzi tych by <laughs> wypadło, to strach pomyśleć, co by było, gdybyśmy mieli tam jechać.
W najbliższą sobotę 30 marca o godzinie 15:30 Legionovia ma zagrać na wyjeździe z Lechią Tomaszów Mazowiecki. Ma, ale niekoniecznie musi. Wszystko bowiem zależy od pogody. Legionowscy kibice będą mieli jednak okazję obejrzeć piłkę nożną na wysokim poziomie już we wtorek 26 marca o godzinie 14. Na miejskim stadionie zostanie bowiem rozegrany mecz reprezentacji młodzieżowych Polski i Łotwy do lat 21. Po bezpłatne wejściówki można się zgłaszać do Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Jego pracownicy czekają w arenie Legionowo w godzinach od 8 do 16.